Gdzie idziesz?
I to puścić na dzikiego, na kanał dzikiego.
Będzie film. Żeby gumowce było.
Tak spędzamy czas wolny w osadzie.
Witajcie moi kochani. Jak widzicie, remont trwa pełną parą. Już tutaj mamy ocieplenie wrzucone. Elektryka jest położona. Tak, tutaj folię izolują chłopaki. Tutaj wszędzie już jedna strona jest. Pomału robimy. Parę dni i dach będzie zrobiony. Także do przodu. Każdy zwarty i gotowy, pomaga jak może. Jak widzicie, dzieciaki się bawią. <laughs> Także taka szybko relacja na szybko z tego, co tam udało się zrobić nam przez kolejny dzień czasu. No to co, dzięki i do zobaczenia, do następnego. Cześć.